No, to co? Zadanko takie jak widać. Najpierw co? Monotoniczność ekstrema, czyli co? Czyli pochodna. Czyli to jest pochodna dzielenia, czyli musimy zrobić tak. Pochodna góry razy dół, czyli e do x razy x kwadrat, odjąć pochodna dołu razy góra, czyli 2x razy e do x, dzielone przez dół do kwadratu, czyli x do drugiej do drugiej, czyli jakby x do czwartej łącznie, nie? Wyciągając sobie e do x przed nawias, będziemy mieli coś takiego. Nic tu nie skracamy, gdyż chcemy zrobić, gdzie ta pochodna jest większa od zera na początek, nie? Czyli jeżeli dół jest zawsze większy od zera, wiadomo, przyda się też dziedzinka na start, czyli dziedzinka to są ery bez zera oczywiście. Jak mamy już dół dodatni, to skupmy się tylko na górze, czyli e do x i to wszystko musi być większe od zera. E do x jest zawsze większe od zera, więc na dobrą sprawę musimy tylko rozkminić sobie moment, kiedy to jest większe od zera. No i to jest znowu jakaś tam delta, znowu to jest jakieś tam coś takiego, a jest dodatnie, czyli to idzie w ten sposób. Tu musi być, zeruje nam 0 i 2, nie? Jak podstawimy x równego 0, no bo wyciągamy sobie przed nawias x, nie? Czy tam z delty nawet sobie to można zrobić, o, coś takiego. Czyli zeruje nam 0 i 2, nie? Większe od zera są nieskończoność do zera, suma 2 nieskończoność, nie? Czyli tutaj funkcja będzie nam rosła. Funkcja będzie rosła na takim przedziale. Chyba to się nie robi, że suma, to się powinno pisać przecinek, ale to jest chyba jakiś taki głupi przesąd. No a wiadomo, maleje analogicznie na przedziale od 0 do 2 wtedy. Tylko że zera nie ma w dziedzinie, no nie? Zatem, jeżeli chodzi o przedziały monotoniczności, to to jest to. Tylko że jak sobie będziemy rysowali, powiedzmy tą karykaturę tej funkcji, czyli niech będzie, że tu jest ośka, tu jest 0, a tu jest dwójka. No i co? Najpierw jest tak, od nieskończoności do zera rośnie, czyli tu by sobie rosła ta funkcja. Potem od 0 do dwójki maleje, czyli tu by sobie powiedzmy malała i potem od dwójki do nieskończoności znowu rośnie. No to widzimy, że tutaj byłoby maksimum, no ale to nie należy do dziedziny, więc to nie będzie maksimum, czyli będzie tylko minimum lokalne. Min loc. Dla x równego 2, czyli jak sobie podstawimy x równego 2 do funkcji, to będziemy mieli minimum lokalne w punkcie 2, przecinek i podstawiamy za x do funkcji teraz, nie? Czy będzie e do drugiej dzielone przez 2 do drugiej, czyli 4.
Czyli to jest nasze minimum lokalne w tej funkcji. No i teraz druga część. Największa, najmniejsza wartość na przedziale 1, 3. No to co? To musielibyśmy najpierw ściszyć telefon, żeby nam kurwa nie dzwonił. <laughs> Sorry. No to musielibyśmy sobie policzyć tak. Czy jest na tym przedziale ekstremum? Jest. Jest to minimum. Czy jest, czyli mamy minimum? No i teraz musimy sobie jedynie ogarnąć. Ja to przekopiuję, bo trochę nie ma miejsca. Znaczy przekopiuję, przeniosę się z tym na dół. Zatem musielibyśmy ogarnąć sobie teraz, zostawię tutaj fragment z minimum. O, i musimy sobie teraz ogarnąć tak. No bo jeżeli w przedziale ma być największa, najmniejsza wartość i dziedzina tutaj jest ciągła, no bo tak, nasza dziedzina to są ery bez zera. Czyli na przedziale 1, 3 to wszystko jest ładne, ciągłe. Więc jeżeli to jest ładne, ciągłe na tym przedziale, to musimy tylko obliczyć wartość od początku przedziału, czyli f od jedynki, wartość od końca przedziału, czyli f od trójki, a jeżeli jest ekstremum, to wartość od ekstremum, którą już mamy, czyli f od dwójki to jest e do drugiej przez 4, nie? No i teraz trzeba by jeszcze ustawić resztę, czyli tak, f od jedynki to byłoby e przez e do pierwszej przez 1, czyli tak naprawdę tylko e, a f od trójki to byłoby e do trzeciej przez 9, nie? Coś w tym stylu. Dobra. I teraz tak. Najniższa wartość, no to zdecydowanie powinna być ta dwójka, no bo to było minimum lokalne, no nie? No i widzimy, jak sobie podstawimy, e to jest coś w okolicach trójki nawet, czyli byśmy mieli 9 czwartych, czyli tam 2 z hakiem, a tutaj byśmy mieli wtedy no 27 dziewiątych, czyli już około 3, no nie? Zatem dwójka to byłaby najmniejsza wartość na tym przedziale, to byłoby najmniejsza wartość, czekajcie, najmny, to byłaby wartość, tu się pytają o wartość, czyli o y. Czyli najmniejsza wartość to jest e kwadrat przez 4, to jest najmniejsza wartość. No a największa wartość to trzeba by sobie porównać, co jest większe. Czy większe byłoby e, czy większe byłoby e do trzeciej przez 9. No to co? No to samo e to jest okolice 2,8, a tutaj no to byłoby 2,8 razy 2,8 razy 2,8 i to jest dzielone przez 3 razy 3, no nie? No i teraz tak. 2,8 przez 3 to jest trochę mniej niż 1, nie? Znaczy, nawet nie musisz sobie tego tak rozkminiać. Ogólnie o co chodzi? Chodzi o to, że tak czy inaczej ta wartość największa w tej funkcji to byłaby dla jedynki, czyli wartość największa. To była może taka moja niepotrzebna rozkmina. Po prostu sobie bierzesz kalkulator, podstawiasz sobie za e2 i 8. Ja kalkulatora przy sobie nie mam, dlatego się musiałem tak wycwaniać, nie? Podstawisz sobie za e2 i 8 i sprawdzasz sobie, które będzie większe.
Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, ma łysą banię, jebałem na niego gołe z dupy sranie, mam wyjebane, wpadł do pączka, przychodzę 10 rano, pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano, mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta, ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta.